Proste, równoległe i prostopadłe to praktycznie pewniak maturalny. Co roku non-stop pojawiają się tego typu zagadnienia i trzeba umieć moim zdaniem wyznaczać te proste z tej prostej przyczyny, żeby nie stracić punktów, prostych punktów na maturze. Najpierw wytłumaczmy sobie, o co w tym chodzi, a później pokażę Ci, że naprawdę zadania z tego zagadnienia są banalne. No to lecimy. To, co tutaj widzisz teraz, to jest to, co masz w tablicach maturalnych. Informacje o dwóch prostych równoległych, kiedy one są, i informacje o dwóch prostych prostopadłych. Dwie proste są równoległe wtedy, gdy, jeżeli mamy jedną prostą, y równa się a1x plus b1 oraz y równa się a2x plus b2, to one są równoległe wtedy i tylko wtedy, kiedy a1 jest równe a2. I to jest ważne, trzeba zapamiętać. Druga część tego na poziomie podstawowym jest de facto niepotrzebna, ponieważ w postaci ogólnej nie będziemy korzystać, tylko właśnie z tej kierunkowej, czyli y równa się ax plus b. Natomiast dwie proste są prostopadłe wtedy i tylko wtedy, gdy znowu mamy dokładnie te dwie same proste, czyli mamy a1x plus b1, a2x plus b2 i one są prostopadłe, gdy a1 razy a2 równa się minus 1, tak? Przy okazji one będą przeciwne i odwrotne, ale to zaraz pokażę na przykładach. Ta druga część, którą tutaj mamy, również nas w ogóle nie interesuje, czyli mówiąc inaczej, bierzemy tylko to, co tutaj jest na górze i to tutaj, co jest na górze w prostej równoległej i prostej prostopadłej. Weźmy kilka przykładów. Jeżeli mam na przykład prostą y równa się 2x minus 3, to napiszmy sobie kilka prostych równoległych. Skoro a1 musi być równe a2, no to lecimy. Y równa się, no musi być 2x, natomiast na końcu może być dowolna liczba, na przykład plus 1, 2x minus 1 trzecia, 2x minus pierwiastek 3 przez 7, a czemu by nie? Cokolwiek tam może być. Ważne, żeby przy x było dokładnie to samo. Jasne? Natomiast gdybyśmy chcieli napisać kilka prostych prostopadłych do tej naszej funkcji, tutaj y równa się 2x plus 3, no to a1 razy a2 musi być równe minus 1, czyli piszę y równa się minus 1 druga x plus na przykład 7. Dlaczego tak? Ponieważ jeżeli tu mam dwójkę i pomnożę to przez minus 1 drugą, to dostanę minus 1. Jak to fajnie zapamiętać na szybko? Musisz wziąć liczbę przeciwną i odwrotną do tego, co stoi tu. Liczba przeciwna do dwójki to jest minus dwójka, a jak minus dwójkę sobie jeszcze odwrócę, to mam minus 1 drugą. Czyli inny przykład prostej prostopadłej to jest na przykład minus 1 druga x, bo to musi tu stać, bo 2 razy minus 1 druga to jest minus 1, na przykład minus 178 przez 3. A czemu by nie, tak? Może być, może być. Gdybym na przykład miał prostą jeszcze jedną, weźmy sobie y równa się 1 trzecia x plus 7 <clears throat> i szukałbym prostej równoległej, to ważne jest, żeby z przodu stała 1 trzecia, czyli na przykład y równa się 1 trzecia x minus 2. Gotowe, to na pewno są proste równoległe. Natomiast prosta prostopadła to będzie y równa się liczba przeciwna do 1 trzeciej, to jest minus 1 trzecia i jak ją odwrócimy, to będzie minus 3 pierwsze, czyli po prostu minus 3x. I może być nawet tak, bez niczego, tak? Można tu coś dodać plus 1, albo tam, nie wiem, minus 1 trzecia też, albo cokolwiek, albo zostawić. To też będzie prosta prostopadła do tej. Proste, łatwe i przyjemne. A teraz zróbmy sobie kilka zadań maturalnych, żebyś zobaczył, że to naprawdę proste, łatwe punkty. Pierwsze zadanko. Wiemy, że dwie proste o równaniach y równa się minus 5 czwartych x minus 2 oraz y równa się 4 przez 2m minus 1 x plus 1 są prostopadłe. No i trzeba wyliczyć tego m-a. Czemu by nie? Prostopadłe, czyli jak je pomnożę a1 razy a2, to i ma wyjść minus 1. A1 to jest to, co stoi przy pierwszym x, czyli minus 5 czwartych razy a2 to jest to, co stoi przy drugim x, czyli 4 2m minus 1, no i to ma być równe minus 1. Wystarczy rozwiązać to równanie. W jaki sposób? Czwórki się pięknie skasują, czyli wyjdzie nam minus 5 mogę sobie wrzucić na górę, a na dole będzie 2m minus 1 równa się minus 1. Pomnóżmy to sobie przez 2m minus 1, czyli dostajemy, że minus 5 równa się minus 1 razy 2m to jest minus 2m, minus 1 razy minus 1 to jest plus 1. 2m na lewo, minus 5 na prawo, czyli jak tak przenosimy, zmieniamy znak. 2m równa się 1 i teraz zmieniamy znak plus 5. Czyli 2m równa się 6, a jak podzielę to przez 2, to m jest równe 3. Jest taka odpowiedź? Jak najbardziej tak, odpowiedź D. Kolejne zadanie. Mamy sobie cztery proste K, L, M i N i musimy znaleźć wśród nich proste prostopadłe. Skoro mają być to proste prostopadłe, to znowu jak je wymnożymy, to musi wyjść minus 1. Ok, czyli teraz tak, tutaj współczynnik kierunkowy to jest a równa się minus 1, bo przy x stoi minus, tutaj jest a równa się minus 3 drugie, tutaj jest 2 trzecie. Napiszemy sobie, że a to jest 2 trzecie, a tutaj a równa się minus 2 trzecie. No i co? No i można zauważyć, że tu jest 2 trzecie. Jak to pomnożymy przez minus 3 drugie, to trójki nam się pięknie skasują, dwójki nam się pięknie skasują, w sensie skrócą i otrzymamy minus 1. Czyli prosta L i M jest prostopadła. Ok? Czyli mamy odpowiedź C. Kolejne zadanie z prostą prostopadłą. Mamy dwie proste, y równa się 2 trzecie x minus 3 oraz y równa się 2m minus 1 x plus 1 mają być prostopadłe. Bierzemy to, co stoi przy x-ach, czyli 2 trzecie razy 2m minus 1, no i to musi być równe minus 1 zgodnie z naszym wzorem. Ok, czyli co? 2 trzecie razy 2 to jest 4 trzecie m, minus 2 trzecie razy 1 to jest 2 trzecie i tu jest minus 1. Pomnóżmy sobie to przez 3, żeby pozbyć się ułamków, czyli 4 trzecie razy 3 to jest po prostu 4, 2 trzecie razy 3 to jest 2, a minus 1 razy 3 to jest minus 3. Dodamy sobie dwójkę, żeby tą dwójkę przenieść na stronę prawą. Otrzymujemy, że 4m równa się minus 3 plus 2 to jest minus 1. I jak podzielimy sobie przez 4, czyli przez to, co stoi przy niewiadomej, to m wyjdzie minus 1 czwarta, czyli odpowiedź B jest poprawna. No dobra, tym razem proste, równoległe, tak? Czyli to, co stoi przy x, musi być takie samo. Tutaj przy x stoi minus 1 przez m minus 2, chociaż tego minusa mogę tu skasować i wrzucić go tu, czemu by nie? Natomiast tu przy x stoi po prostu 1 trzecia. Dlaczego tak zrobiłem? Bo teraz sobie wymnożę na krzyż. M minus 2 razy 1 to jest m minus 2 i tutaj minus 1 razy 3 sobie wymnożę, to mam minus 3. Dodajemy sobie dwójeczkę i otrzymujemy, że m równa się minus 3 plus 2 to jest minus 1, czyli odpowiedź B jest poprawna. Prawda, że łatwe? Daj znać w komentarzu. Kolejne zadanie z prostych równoległych. Mamy dwie proste, które mają być znowu równoległe, czyli to, co stoi przy x-ach, musi być takie samo. Tutaj jest trójka, no i to ma być równe m minus 3 przez 2. Pomnóżmy przez 2, żeby się pozbyć ułamku. 3 razy 2 to jest 6. Tu przepisujemy m minus 3, dodajemy trójeczkę, żeby ją przenieść na tą stronę, a więc 9 jest równe m. Poprawna odpowiedź D, a punkcik jest na Twoim koncie. No i znów to samo zadanie. Proste o równaniach są prostopadłe wtedy, gdy a jest równe. Co za a? Ano takie a, że zobaczmy tutaj współczynnik kierunkowy to jest 3a, a tutaj współczynnik kierunkowy to jest 2. Skoro mają być prostopadłe, to trzeba to pomnożyć i napisać, że to się równa minus 1. 3a razy 2 to jest 6a, równa się minus 1, podzielić przez 6, a więc a to będzie minus 1 szósta. Odpowiedź B jest poprawna. Znowu B. Na koniec troszkę inne zadanie niż te wcześniejsze. Prosta L jest równoległa do prostej y równa się minus 1 druga x plus 2. Na prostej L leży punkt 0,7, zatem równanie prostej L ma postać. I teraz zrobimy to tak. Ta prosta L to się pisze L dwukropek, chociaż mało kto to pisze, to jest po prostu y równa się ax plus b. Teraz z informacji o tym, że nasza prosta jest równoległa, wiemy, że to, co stoi przy x, ma być takie samo. Czyli tutaj w miejsce tego a mogę wstawić minus 1 drugą, ok? Plus b.
Czyli z automatu zobaczcie, że odpowiedź B odpada i odpowiedź A odpada. No to teraz co? To teraz zostaje nam jeszcze ten punkt i właśnie zgodnie z zasadą, o której Wam już niejednokrotnie mówiłem, jak macie punkt, to trzeba go po prostu tu podstawić, bo ten punkt leży na tej prostej. To znaczy, że za x 0, a za y 7. 7 jest za y, a za x jest 0. Tu sobie wpisujemy minus 1 druga razy plus b, minus 1 druga razy 0 to jest 0, czyli 7 równa się b, a więc y jest równy minus 1 druga x, a ponieważ b jest siódemką, dorzucamy 7, czyli odpowiedź poprawna to tym razem odpowiedź D. Mam nadzieję, że pokazałem Ci, że proste równoległe i prostopadłe są banalne. Zadania, które brałem, to jest praktycznie co roku, rok do roku kolejne zadania z matur z ubiegłych lat. Naucz się tego, bo to są dwa proste równanka i dzięki temu nie stracisz punktów na swojej maturze. Podobało się, łapka w górę i daj znać w komentarzu, co o tym sądzisz. Na razie.